No i na co się, na co się natknęłam? Na dzieci, które nie były podobne do dzieci. To były szkielety ludzkie. W przychodni, gdzie matki przyprowadziły, przyprowadzały nam dzieci do leczenia, to czasem był to ostatni oddech. I właśnie w ten sposób zrodziło się takie we mnie pragnienie, żeby stworzyć szpital, w którym można by było te dzieci przetrzymywać, karmić pod kontrolą, leczyć. I tak powstało Centrum dla Dzieci Niedożywionych w Beningarze, w którym w pierwszych latach rocznie przyjmowaliśmy ponad sześćset pięćdziesiąt nowych przypadków ciężkiego niedożywienia. Czy tylko i wyłącznie bieda materialna była powodem? I jest, bo jeszcze nadal są te przypadki. Trochę zaczyna się zmieniać. Ja widzę różnicę między trzydzieści cztery lata, jak było wcześniej, jak jest dzisiaj. Ale jeszcze do teraz dziewczyny są zbyt młode, żeby rodzić. A zdarza się, że czternasto-dwunastoletnie dziewczyny już wychodzą za mąż, bo rodzice się boją, żeby nie przyniosła dziecka ciąży niechcianej, więc wydają takie młode dziewczyny za mąż. No i tak się zdarza, że w wieku czternastu lat dziewczyna rodzi dziecko. Ona sama jest dzieckiem. Ona nie wie, co z tym zrobić. Ona nie wie, jak do tego dziecka podejść. Często babcia się tym zajmuje dzieckiem właśnie, a matka szuka, żeby jakichś innych rozrywek mieć. To wszystko jest właśnie bardzo, bardzo sprzyjające złemu prowadzeniu dzieci. Stąd niedożywienie, stąd duża umieralność. Ale nie tylko i wyłącznie są dzieci niedożywione. Są też ludzie starzy, którzy nie mają wyżywienia, no bo większość z tych ludzi nie pracuje, nie ma pensji miesięcznej. Kiedy przychodzi pewien wiek, kiedy już nie są w stanie cokolwiek robić, uprawiać ziemi, żeby z czego żyć, no to ci ludzie są takie wychudzone szkielety, siedzące, czasem nie są w stanie chodzić. To niedożywienie jest nie tylko u dzieci. Oczywiście dzieci są najbardziej wrażliwe i najbardziej potrzebują pomocy, ale dorośli, starsi ludzie też niestety przeżywają takie momenty, gdzie jeden posiłek na dzień, bo na więcej nie stać.
A Pan Bóg widzi tych ludzi i mówi, to jest człowiek, to jest moje dziecko. Czym jest człowiek? Bóg o nim pamięta, dlatego wysyła misjonarzy, wysyła darczyńców, ludzie, którzy pomagają, którzy pozwalają przywrócić godność tym ludziom, którym czasem wydaje się, że ich życie sensu żadnego nie ma. I ludność tamtejsza nazwała mnie Nelly Sukanek, to znaczy mama wszystkich dzieci. A to tak jak ksiądz powiedział, no ja bym mogła o doświadczeniu mojej pracy, to co ja robiłam, to ja sama nie mogę w to uwierzyć, że ja robiłam coś takiego dla ratowania dzieci z ciężką anemią, z ciężkim niedożywieniem.
Proszę siostry, ja bardzo serdecznie chciałem siostrze podziękować w imieniu całej tutaj wspólnoty parafialnej zespołu Caritas diecezji zielonogórsko-gorzowskiej. Bardzo się cieszę, że siostra nam tutaj wygłosiła jedną z nauk. I w imieniu całej tej wspólnoty obecnej i tej nieobecnej, bo są jeszcze w całej diecezji w innych parafiach, bardzo, bardzo serdecznie siostrze chcemy podziękować.